Pojawiły się nowe zdjęcia zestawów na dwudziestopięciolecie LEGO Star Wars. Pierwszym zestawem, jak, no mini zestawem, to jest polybag. Wystarczy, że się wyda dwieście dwadzieścia złotych na zakupy w LEGO Store. No, przy zakupach zestawów LEGO Star Wars. I następna rzecz, którą też możemy dostać jako dodatkowy gift w LEGO Store i ogólnie na stronie LEGO, to jest zestaw z droidami. Jak dla mnie ten zestaw się prezentuje bardzo ładnie i ogólnie myślę, że się sam za niego nie skusić, ale cena, jak się wyda no, na te zakupy, to jest sześćset czterdzieści złotych. Oczywiście przy zakupach też, no, zestawów z LEGO Star Wars. I następna ciekawa rzecz, jaka się pojawi, która też mnie bardzo zadziwiła i ogólnie pozytywne emocje pojawiła, to są nowe BrickHeadsy, na przykład z Panną Amidalą, Jar Jar Binksem, Darthem Maulem, Anakinem, Qui-Gon Jinnem i chyba wszystkich tutaj wymieniłem. Kogoś no nie wymieniłem, to napiszcie w komentarzach, widzowie. I dla mnie te BrickHeadsy robią naprawdę dobrą robotę. I jeszcze został ostatni zestaw do wymienienia, który został na dwudziestopięciolecie w LEGO Star Wars. No, jak wam już pokazywałem ten polybag z dwudziestopięciolecia, to będzie to samo, tylko że w powiększonej wersji, a koszt tego zakupu to jest coś koło tysiąc sto złotych mniej więcej. I robi to robotę, przynajmniej mi się ta figurka mega podoba, chociaż mam nadzieję, że będzie w jakimś mniejszym zestawie do zgarnięcia, ale nie mówię, sam statek też robi bardzo dobrą robotę, jakby dobrze mi się wydaje, żeby się prezentował się na niejednej półce. I oczywiście dostajemy klocek z dwudziestopięciolecia i w zestawie z droidami też.